Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym tygodniu na platformie Mia-, Max miał miejsce finał sezonu jednej z największych serialowych premier tego roku, czyli seria ośmiodcinkowego serialu o Pingwinie.
Come on. You gotta help me up. You promised me, Oswald. I deserve a better life.
Serial ten jest spin-offem, y, świetnego, moim zdaniem najlepszego filmu o Batmanie, jaki kiedykolwiek powstał, czyli Batmana z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w reżyserii Matta Reevesa.
Working on it. The world ain't set up for the honest man to succeed. That should be the American dream right there. You know, beautiful story with a happy ending.
I otóż właśnie Pingwin jest jakby kontynuacją tegoż filmu.
But that ain't the way the world works. America's a hustle.
Akcja dzieje się tydzień po wydarzeniach właśnie we wspomnianym Batmanie.
Not that I'm complaining.
I o czym on w ogóle jest? W tytułowego, w tytułowego Pingwina wciela się Colin Farrell.
Penguin. You waltzing in here like you mean something.
On także zagrał go, y, w filmie, tylko że w filmie to dosłownie kilka scen było pokazanych z Pingwinem.
We're in the middle of a gang war. Carmine Falcone's man. If we don't protect what's ours, we just look weak. The streets are talking again.
No ale jak najwidoczniej twórcy postanowili bardziej rozwinąć ten wątek i dostarczyli nam właśnie w tym roku, moim zdaniem, bardzo udany, świetny serial.
You know there's only one man big enough to run this city. Oz, you remember Carmine's daughter?
Oh, I didn't mean to interrupt.
Kim jest w ogóle Pingwin?
Sophia, I thought you was still at, uh...
Tytułowy Pingwin to jest Oswald Cobb, który w filmie pracował dla najbardziej wpływowego gangstera w Gotham, czyli Carmine'a Falcona.
Arkham. I've been rehabilitated.
I także po jego śmierci tytułowy Pingwin próbuje przejąć władzę nad całym gangsterskim, kryminalnym półświatkiem Gotham.
Playing a dangerous game with his family, Oz. Think I want Sophia Falcone knocking on my door?
Ale jak wiadomo, nie jest to łatwe zadanie, ponieważ nie jest on w tym sam.
She is the hangman.
What is it you're really after, Oz?
Jak pamiętamy z filmu, Gotham jest strasznie brudnym, skorumpowanym, pełnym przestępców miejscem, w którym nie jest łatwo wywalczyć sobie dobrą pozycję.
I'm gonna tear down the empire from the inside out. Whoever controls the drug business controls the streets. I'll be running the whole damn trade.
No ale Oswald, czyli Pingwin, no nie jest ułomkiem w tych sprawach.
I got ambition. I can help you. Feel alive, Vic, huh?
Przez wiele lat właśnie pracował dla Carmine'a i wie, co z czym się je.
Feel the heartbeat?
No a jak właśnie wyszło to w tym serialu, czy serial dowiózł, czy te osiem odcinków naprawdę jest warte obejrzenia?
The city's meant to be yours, sweetheart. What are you gonna do to get it? Trust me. It's just the beginning.
Porozmawiajmy sobie o tym. Zapraszam. Jeszcze raz siema wszystkim. Słuchajcie, czemu tak, y, dużo we wstępie wspominałem o filmie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Batman? Ponieważ serial jest bezpośrednią kontynuacją tego filmu i dla każdego, kto w ogóle jest zainteresowany, y, obejrzeniem serial Pingwin, być może jest w trakcie oglądania, być może już go obejrzał, polecam, ale to bardzo polecam obejrzeć sobie film Batman, jeżeli ktoś go jeszcze nie widział. Ponieważ w filmie, mm, w serialu są kontynuowane wątki, które były jakby napoczęte właśnie w tym filmie, rozpoczęte.
I jeżeli nie oglądaliśmy filmu i w ogóle nie znamy, nie wiemy, co się w nim działo, to niekoniecznie połapiemy się od początku, o co chodzi w fabule Pingwina. Nie będziemy wiedzieli, dlaczego Carmine Falcone nie żyje, dlaczego Salvatore Maroni siedzi w więzieniu. Nie będziemy także wiedzieli, co się stało z częścią Gotham, które zostało zalane i doszczętnie zniszczone. Tak więc, no nie tylko ze względu na, na te właśnie wątki, ale po prostu to jest świetny, naprawdę jeden z lepszych filmów, które w ostatnich latach pojawiły się. A wiemy, jak teraz nas Hollywood nie za bardzo rozpieszcza. No, <clears throat> delikatnie mówiąc, nie trzyma najwyższego poziomu, więc tym bardziej trzeba doceniać, jeżeli dostaniemy jak, jakąś dobrą produkcję wartą naprawdę obejrzenia. <clears throat> Jak już mówiłem, Pingwin był jedną z największych serialowych premier tego roku, przynajmniej dla mnie. Także jak dla mnie w tym roku to były jak dotąd trzy takie duże premiery, które no były, o których było bardzo głośno. Pierwszą był Fallout od Amazona. Moim zdaniem bardzo średni, przeciętny serial z bardzo wieloma minusami. Drugą dużą premierą w tym roku były no te nieszczęsne Pierścienie Władzy, no pokaz żenady aktorskiej, reżyserskiej, no skopane uniwersum po całej linii, no ale to my dzisiaj nie o tym. A trzecią właśnie premierą, na którą bardzo czekałem, był Pingwin. No i powiem, że właśnie na Pingwinie się nie zawiodłem. Moim zdaniem serial wyszedł bardzo dobrze, ale o tym sobie zaraz porozmawiamy, ponieważ nie jest on też pozbawiony wad. Teraz chciałbym jeszcze wspomnieć, że to moje omówienie, moje takie subiektywne uczucia yy, będą zawierały spoilery, więc jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał i nie chce sobie psuć po prostu tej radości z czerpania i odkrywania samemu wszystkiego, to w dalszej części radziłbym nie oglądać. Ja gdzieś tam sobie w opisie tego filmu wstawię mniej więcej, od którego momentu zaczniemy spoilerować. No i za chwilę przejdziemy, no, co mi się w tym serialu podobało i co mi się nie podobało, bo takie rzeczy też były. Takie niektóre trochę będzie czepialstwo w pewnych momentach na siłę, no ale no jeżeli mamy coś omawiać, to bądźmy szczerzy, no nie mówmy o samych plusach, ale także powiedzmy o tych minusach. A więc zapraszam do... A więc przejdźmy teraz do właśnie plusów.
Przejdźmy teraz do rzeczy, które mi się podobały. W serialu można wyróżnić jakby cztery główne wątki, na których opiera się cała fabuła. Pierwszy to jest oczywiście Colin Farrell i Pingwin, ale zaczniemy może od y, trzech pozostałych. Następnym jest Sofia Falcone i w tym serialu w jej rolę wciera się, wciela się Cristin Milioti. Sofia Falcone jest córką właśnie Carmine'a. To nie jest jego, jej, jego jedyne dziecko. Miał także syna, Alberto Falcone, którego w pierwszym odcinku y, zabija pingwin. Sofia to taka, bym powiedział, dobra córeczka tatusia. Na początku nieświadoma albo nie chcąca wiedzieć, czym właściwie tak zajmował się jej ojciec, nawet angażująca się w pomoc kobietom. No ale kiedy właśnie y, zaczęły docierać do niej pewne niepokojące fakty, jakieś tam pogłoski, co właściwie robił jej ojciec, jakich czynów się dopuszczał, zaczynają ją ogarniać wątpliwości. No i na nieszczęście dla siebie zaczyna bardziej drążyć temat. I tutaj właśnie wkracza pingwin, który jako wierny sługa swojego szefa, Carmine'a, o wszystkim mu donosi, że Sofia interesuje się, co on tam właściwie wyprawia i tak dalej. No i czym to skutkuje? Sofia zostaje umieszczona przez ojca w zakładzie w Arkham i przy okazji zostaje oskarżona o zabójstwo kilku kobiet, któreż to zabił jej ojciec. No ale on właśnie, żeby odwrócić uwagę od siebie, a w ogóle to on Sofię chciał mianować swoją następczynią, no ale kiedy dowiedział się, że ona zaczyna interesować się przeszłością, która jeszcze także jest związana z jej matką, ponieważ jej matka, jak ona była mała, ona znalazła ją powieszoną i do, do tej pory jakby myślała, że to było samobójstwo, ale jak zaczęły do niej docierać właśnie te wszystkie informacje o jej ojcu, zaczęła podejrzewać, że być może miał on coś wspólnego z tą śmiercią. No ale dobra, tak jak mówiłem, Sofia zostaje umieszczona w zakładzie w Arkham, a wiadomo, czym jest Arkham w Gotham. Jest to zakład taki dla największych przestępców, nierzadko z problemami psychicznymi i w tym zakładzie, no, to nie jest łatwa odsiadka. Osadzeni są faszerowani różnego rodzaju psychotropami, narkotykami, są przeprowadzane na nich różnego rodzaju testy i tak dalej. No i Sofia spędza w tym zakładzie dziesięć lat. dziesięć lat w Arkham.
No i tutaj właśnie w serialu jest pokazane, jak ona z tego zakładu wychodzi. A w międzyczasie jeszcze przypięta została do niej łatka Kata, ze względu na to, że tam no, rzekomo zabiła te kobiety i tak dalej. No i tutaj właśnie wkracza Cristin Milioti ze swoim aktorstwem. No moim zdaniem świetnie odzwierciedliła postać Sofii Falcone. Doskonale pokazała, jak te dziesięć lat w Arkham odbiło się na jej psychice, te jej wahania nastrojów. Po wyjściu już nie jest grzeczną dziewczynką, tylko staje się bezwzględną, no nie powiedziałbym morderczynią, ale bezwzględną kobietą, która no, próbuje przejąć władzę nad rodem, tak? Ponieważ nie ma już jej ojca, Alberto, jej brat, nie żyje, którego zresztą bardzo kochała i za wszelką cenę będzie starała się odkryć, bo, ponieważ nie wie na początku, że to pingwin jego zabił i będzie dążyć właśnie do poznania prawdy. No i tak jak mówiłem, właśnie próbuje przejąć władzę nad rodem, co w końcu jej się zresztą udaje. Tylko właśnie tu świetnie odzwierciedliła tą rolę, świetnie pokazała wahanie nastrojów, te zaburzenia psychiczne, które ją tam dotykają po tak długiej odsiadce w takim miejscu. Ale troszkę też mi się nie podobało to, że no, po wyjściu z powrotem zaufała dla pingwina, ponieważ ona tak naprawdę to z jego powodu siedziała w tym zakładzie, no ale widocznie nie wyciągnęła nauki z błędów, ale potem dobitnie się przekona, że <laughs> popełniła błąd. No i tak jakby to jest ta pierwsza taka bardzo, bardzo pozytywna postać, aktorsko świetnie zagrana i to jest właśnie po Pingwinie jeden z właśnie z kluczowych wątków Sofia Falcone w tym serialu. Drugi kluczowy wątek, yy, jeżeli chodzi o relację pingwina z postacią, to jest relacja z jego matką. W jego matkę wciela się Deirdre O'Connell. I powiem wam szczerze, że na początku cały ten wątek z relacją pingwina z matką troszkę mnie męczył. Dla mnie to były takie nudne, niepotrzebne przerywniki, ale im z odcinka na odcinek, im dłużej ten serial trwał, tym to się bardziej wszystko rozkręcało. No i tutaj trzeba dla pani O'Connell oddać, że także świetnie oddała rolę matki, która, no wiadomo, dotknięta wieloma psychicznymi chorobami, które zostały z, no w dużej mierze, no głównie spowodowane przez to, co pingwin zrobił, jak był dzieckiem, bo jak wiemy, Pani Frances Cobb, matka pingwina, poza nim miała jeszcze dwóch synów. I tutaj właśnie w jednym odcinku jest wyjaśnione, co się stało z braćmi pingwina, dlaczego oni zginęli i dlaczego jego matka przeszła załamanie nerwowe, a co za tym szło, potem zaczęły się zaburzenia psychiczne, doszły do tego choroby, tam chyba Alzheimer i tak dalej. Kiedy już przestała rozróżniać i rozpoznawać ludzi, w ogóle miejsca, zdarzenia. No tutaj pani O'Connell świetnie, świetnie także oddała tą postać. I teraz przejdźmy sobie do trzeciego wątku głównego, poza pingwinem, z którym mam największy problem, ponieważ teraz jakby omawiam, co mi się podobało, co mi się nie podobało. Czyli teraz przejdźmy do czegoś takiego pośrodku. Z plusów, minusów, taki będzie plus minus, ponieważ <clears throat> przechodzimy do postaci Victora Aguilara, którego w tym serialu zagrał Rhenzy Feliz. I on bardzo szybko wchodzi na scenę, ponieważ już w pierwszym odcinku yy, pingwin po zabójstwie Alberta, kiedy właśnie tam wynosi z klubu jego ciało, tam grupa młodych tam chłopaczków, przestępców próbuje mu z samochodu ukraść felgi. I on tam ich rozgania, zaczyna do nich strzelać. Wszyscy uciekają i zostaje właśnie ten Wiktor, który tam no nie zdo-, nie zdołał uciec, tam przestraszył się i tak dalej. No i pingwin postanawia go wykorzystać. Grożąc mu i tak dalej, zaczyna go zmuszać do pomagania sobie, czyli bierze go jako pomocnika. No i tu właśnie przechodzimy do tego, co mi w tym serialu jakby najbardziej nie pasowało. Cały ten wątek właśnie z Wiktorem. No mi się wydaje, że taki gangster jak Pingwin, który próbuje przejąć władzę nad, nad półświatkiem, mając dookoła tylu wrogów, tak matacząc, kombinując w każdą stronę, gdzie każde potknięcie może skutkować jego śmiercią, bo wiadomo, to jest niebezpieczna bardzo gra, bo on działa na wielu frontach, tu kombinuje, tam się układa, tam coś próbuje kogoś przekonać, tego zdradza i no, jak to pingwin, no, cały serial się na tym opiera. No i bardzo mi się nie podoba zaufanie, jakim bardzo szybko obdarza młodego Wiktora, który no moim zdaniem trochę nie, nie za bardzo pasuje do swojej roli, ale ja wiem, że to taki był zamierzony yy, efekt. Jakby zamierzone było to, że Wzięli takiego jakby delikatnego chłopaczka do tej roli, żeby widzowie jakby polubili, bo i właśnie mi się nie podoba, jak to przechodzi teraz w taki motyw, że pingwin z takiego bezwzględnego, mataczącego gangstera robi się jakby dobrym wujkiem. Dalej gangsterem, ale już tak jakby zaczynają się w nim od, od, odzywać te pozytywne uczucia, empatia, bardzo szybko tam bierze pod swoje skrzydełka tego Wiktora i takie zadania mu przydziela, że to, to, to trochę było absurdalne, kiedy jego życie wisi na włosku praktycznie. Wiktor wykonuje dla niego jego polecenia, które no, są decydujące, czy pingwin przeżyje, czy nie przeżyje. I ten wątek właśnie strasznie mnie uwierał, ale... I teraz przechodzimy do jednego ale, do finału. Do finału sezonu. Właśnie w tym momencie pingwin robi to, co powinien zrobić moim zdaniem dużo wcześniej. No ale, no dobra, powiem wam, no. Na koniec tej całej... Zresztą jeszcze wspomnę wcześniej, że Wiktor na początku ma duże wątpliwości, czy w ogóle pomagać dla pingwina, czy nie uciec i tak dalej. Pingwin przymyka na to oko, że on tam się waha, przekonuje go, że obiecuje mu lepsze życie i tak dalej. Potem jeszcze tam jego dziel-, w jego dzielnicy zakładają tą bazę tamtą w tych kanałach podziemnych, gdzie tam produkują narkotyki. Tam także Wiktor jest kluczową rolą, tam już takim jakby prawą ręką się robi. Ale właśnie w finale sezonu, w ostatnim odcinku, pingwin dochodzi do wniosku, że ta relacja już jest zbyt głęboka, zbyt bardzo się spoufalił z Wiktorem i go najzwyczajniej w świecie dusi. <laughs> Dla niektórych to może być szok, ale mi się to bardzo podobało. Ja, szczerze mówiąc, wcześniej oczekiwałem takiego rozwiązania po kimś takim jak Pingwin, ponieważ to nie jest pozytywna postać. My, oglądając ten serial, wiadomo, no, wczuwamy się i próbujemy go polubić, ale no, nie oszukujmy się, to, to nie był dobry człowiek. Zresztą sam fakt, co on zrobił, jak, jak był mały ze swoimi braćmi, to, to już no, nie, nie napawa do niego sympatią. Tak więc no, motyw Wiktora na całe szczęście został rozwiązany tak, jak ja tego oczekiwałem. Więc tak, mamy Sofię Falcone, mamy Francis Cobb, matkę pingwina i mamy motyw z Wiktorem Aguilarem. To tak plus i minus właśnie ten Wiktor Aguilar, ale całe szczęście finał uratował wszystko. No i teraz przejdźmy sobie do samej postaci pingwina. No, genialna kreacja w ogóle Colina Farrella, no. Tak jak go ucharakteryzowali, to jest mistrzostwo świata. Zresztą znalazłem fajny materiał, w ogóle jak to wyglądało, to spójrzmy sobie. Spójrzcie na to.
I was overwhelmed by the brilliance of what Mike Marino and his team created.
Each day, Colin is in the makeup about three hours. We actually have to flatten his hair, and then we sculpt a bald cap that glues over that, and we paint that to look like flesh. Then we glue on the neck, then the cheeks go on, the earlobes go on, their lower earlobes that sit and hook onto his cheeks. Then we have a chin, which changes the shape. Then it's the nose with the upper lip, and his upper lip kind of pushes up, and we glue on eyebrows, giving him this bird penguin look. I thought that would be a good idea psychologically to make him look a little angrier. Later on, the hair goes on. He's got a receding hairline, and it combs back and parts to the side. And once the hair pieces are on, he's done. It's like a puzzle.
Tak więc widzimy, codzienna, gigantyczna praca charakteryzorów, jak i samego Colina Farrella. Po trzy godziny charakteryzacji. No ja nie wyobrażam sobie, żeby ktoś <laughs> miał mi tyle rzeczy, kurde, na twarz i na ciało nakładać codziennie. Więc ja się nie dziwię, że on powiedział, że nigdy więcej <laughs> jakby nie przebierze się za pingwina, no ale to tak mówił na początku, a serial odniósł gigantyczny sukces, więc niewykluczone, że dostaniemy tego więcej. Na pewno czekamy na więcej. Czekamy na drugą część Batmana i... A czy serial dostanie drugi sezon? No nie wiadomo, to docelowo miał być właśnie taki spin-off, miniserial ośmiodcinkowy łączący jakby pierwszą część Batmana z drugą częścią Batmana, właśnie z rozwiniętym wątkiem pingwina. No ale jeżeli to tak się dobrze przyjęło, niewykluczone, że może będą coś kombinować w tym kierunku jeszcze. No na pewno to sobie sprawdzimy. I jeżeli coś ciekawego uda mi się znaleźć, to postaram się zrobić o tym jakiś materiał. No i tak podsumowując, więc dostaliśmy naprawdę dobry serial z dobrą grą aktorską, nieprzekombinowany, bez żadnych beznadziejnych na siłę wplecionych wątków, bez żadnych nowoczesno-postępowych treści, wiecie dobrze, o czym mówię. I jak widać, idąc w tym kierunku, skupiając się na dobrej historii, dobrych bohaterach, dobrze wykreowanych postaciach, fajnej fabule, po prostu osiąga się sukces. No, pierścienie władzy mogłyby tylko się uczyć i brać garściami z tego. No dobra, więc to chyba byłoby na tyle. Tyle chciałem powiedzieć. Troszkę wam zaspoilerowałem, no ale no po prostu chciałem powiedzieć, co ja o tym. Specjalnie czekałem prawie tydzień od y, odcinka finałowego, żeby tutaj za szybko nie wrzucać spoilerów. No i teraz tak, jeżeli obejrzeliście ten materiał do końca, no to piszcie, czy wy oglądaliście Pingwina, czy wam się podobał, co wy o, o nim w ogóle sądzicie, co wy sądzicie o ostatnim Batmanie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, bo jak dla mnie to jedna z najlepszych pozycji ostatnich lat do obejrzenia.
No i tyle. Jeżeli podobał Wam się materiał, dajcie łapkę w górę. Jeżeli podobał Wam się trochę bardziej, no będę bardzo wdzięczny za każdą subskrypcję. A ode mnie to na dzisiaj to wszystko. Dzięki. Do zobaczenia.